Korona Gór Polski, dzisiaj 12 szczyt, Lubomir. Startujemy ze schroniska w Kudłaczach. Zaparkowaliśmy na parkingu w Kudłaczach. Parking bezpłatny, tam wyżej są parkingi płatne, także kierować się najlepiej na ten bezpłatny.
Chociaż panowie mocno naganiają na te płatne i nawet potrafią straszyć, że coś tam się może stać, okraść i tak dalej. Ale no, <laughs> myślę, że nie stanie się nic, po prostu chcą zarobić.
Tak, startujemy czerwonym szlakiem, pokazuje 1,5 godziny na Lubomir.
Ludzi jest dość dużo, pomimo że jest połowa listopada i jest już dość chłodno.
Trochę zdurnieliśmy, bo wyszliśmy ze schroniska i mamy iść czerwonym szlakiem i nie mogliśmy znaleźć.
Ale zauważyliśmy na drzewie, więc w zasadzie od schroniska idzie się prosto.
Tak, jest tu połączenie szlaku czarnego, zielonego i czerwonego.
Zapomnieliśmy powiedzieć, że wyszliśmy o 12:20.
Podążamy za znakami szlaków
Trzeba mocno je obserwować, bo się dynamicznie zmieniają. Odchodzą, dochodzą, dzielą się i my będziemy odbijać delikatnie w prawo na czerwony szlak.
na Lubomir. Aktualizacja, pierwsze pół godziny za nami.
Już?
Tak, początek dosyć płasko i fajnie,
I wydawało się, że nie będzie podejścia, bo wystartowaliśmy z 700, a idziemy na 900, ale jest.
ale zaczęło się w lesie podejście, także jest ślisko, jest błoto, jest dużo kamieni na szlaku i liści, jest fajnie.
I jest fajnie.
Meldujemy się na Łysinie.
Do Lubomira zostało nam 30 minut, a doszliśmy tutaj w 40 minut, także mam wrażenie, że już trochę wyrobiliśmy się w tych górskich podejściach po tych 11 szczytach.
Dziwna jest ta góra.
Dziwni jacyś ludzie, w ogóle dużo takich nastolatków, 12-14 lat chodzi.
Jakieś dzieci tu chodzą same. I w ogóle bardzo dużo tu jest szlaków, cały czas idziemy, cały czas się łączą jakieś, co chwilę dochodzi jakiś czarny, jakiś zielony, jakiś żółty.
Tutaj w ogóle już jesteśmy blisko Krakowa, więc podejrzewam, że no dużo ludzi gdzieś tam spaceruje. Dzieciaków też sporo, małych.
Teraz idziemy szlakiem czerwono-żółtym, ale cały czas na Lubomir czerwony szlak.
Godzinkę zajęło nam wejście na szczyt Lubomira. Dość przyjemne, chociaż z kilkoma podejściami, ale dobrze, przynajmniej można się zagrzać.
Mamy godzinę 13:20 dokładnie. Jest tutaj skrzynka z pieczątką przy znaku i tutaj na znaku jest podane, że jest 902 metry, natomiast tam wcześniej jest znak, który jest trochę niżej, jest 904 metry, także pytanie.
Tutaj jest pieczątka, także tutaj sobie podeszliśmy.
Tu jest skrzynka z pieczątką, tak. Także tu nagrywamy, nagram jeszcze ten 904. Pytanie, gdzie jest szczyt
Na samym szczycie jest takie obserwatorium.
astronomiczne. Jest ono na razie zamknięte z powodu prac remontowych, tak? I co tam pisało?
Chyba tak, chociaż jest też karteczka, że w niedzielę, w słoneczne niedzielę można wejść w określonych godzinach.
No i tutaj się nagrywamy, tu jest znak 904 metry. Także pytanie.
No, jeden koło drugiego, więc i tak jesteśmy na szczycie.
Mamy godzinę 13:50.
I schodzimy na dół.
Tutaj nie ma za bardzo widoczków gór. Jest jeden taki punkt z ławkami.
Tutaj już przy samym szczycie
Natomiast na szczycie jest obserwatorium, znaki szczytowe i w zasadzie tyle. Ale fajny, przyjemny szlak.
bardzo dużo osób z dziećmi, nawet małymi.
Tak, taki spacerowy. Podejście, jak oceniasz?
A no, ze dwa razy takie ostrzejsze, może ze trzy, ale przynajmniej się cieplej trochę <laughs> zrobiło, bo no już zimno, zimno jednak.
Tak.
Śnieżek tam popruszył, na szczycie jest trochę śniegu, jest ślisko, więc trzeba uważać.
Pochwal się.
<laughs> Mamy takie przemyślenie, że w sumie już nie jest źle z naszą kondycją. Godzinę 40 było planowe wejście, godzinę 30, a my weszliśmy w godzinkę, więc nie jest źle.
30. Tak.
I nawet wyprzedzaliśmy kilkukrotnie.
Co przy innych górach, no jednak tego czasu no był mocno niedoszacowany. 15 minut zajęło nam zejście na Łysinę i schodzimy dalej.
Zeszliśmy na dół, jesteśmy pod schroniskiem, mamy godzinę 14:35.
Zejście zajęło nam 45 minut, więc fajnie poszło, chociaż momentami bardzo ślisko na tych liściach.
Wszystko łącznie, wejście, zejście plus przerwa, zajęły nam dokładnie 2 godziny i 15 minut.